Zum Geburtstag für dich.
Sto lat życzę ci.
Na, mein Söhnchen, du
No, syneczku, masz tu coś ładnego.
Ja, Mister Sheriff.
Tak, panie szeryfie.
Sir, mein Geburtstagsgeschenk, Sir.
To upominek na urodziny.
Was du nicht sagst, warum machst du es denn nicht auf?
Co ty mówisz? Dlaczego go nie otworzysz? Do diabła, cały pens.
Donnerwetter, ein ganzer Penny.
Haben Sie kein Herz?
Nie ma pan serca?
Wir haben alle gespart, um es ihm zu schenken.
Oszczędzaliśmy wszyscy, aby mu go ofiarować.
Nun, das ist sehr vernünftig.
To bardzo rozsądne, droga pani.
Liebe Frau, eine Familie, die zusammen spart.
Rodzina, która wspólnie oszczędza, płaci też razem.
Oh, nimm es nicht so schwer, Söhnchen.
Nie przejmuj się tak, synku.
Dafür gratuliert dir Prinz John auch zum Geburtstag.
Książę Jan życzy ci wszystkiego najlepszego w dniu urodzin.
Almosen, Almosen, Almosen für den Bettler.
Jałmużnę, jałmużnę dla żebraka.
Na ja.
No tak.
Dieser entzückende
To urocze przedpołudnie opłaciło się sowicie.
Spart weiter.
Oszczędzajcie dalej.
Was für ein schmutziger Trick.
Co za wstrętny podstęp.
Armer alter Mann.
Biedny staruszku, wejdź proszę i odpocznij.
Komm doch rein. Komm näher und ruh dich aus.
Herzlichen Dank, Mutter.
Dzięki, matko, dzięki.
Danke. Und erzählt mir, hat hier nicht eben jemand ein Geburtstagslied gesungen?
Powiedz, czy nie śpiewaliście tu komuś sto lat?
Ja.
Tak.
Und der böse Sheriff hat mein Geburtstagsgeschenk gestohlen.
I niedobry szeryf ukradł mój prezent urodzinowy.
So ein Bösewicht.
A to łotr.
Du musst jetzt tapfer sein und darfst dich nicht unterkriegen lassen von diesem Kerl.
Musisz być teraz dzielny i nie pozwolić się gnębić temu złemu człowiekowi.
Ich werd verrückt.
Do licha, to Robin Hood.
Mensch, Robin Hood.
Gratuliere zum Geburtstag.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin.
Oh, er sieht so hübsch aus.
Jakie to piękne.
Ganz genau wie auf dem Zettel.
Zupełnie jak na listach gończych.
Willst du mir verraten, wie alt du heute geworden bist?
Zdradź mi, ile lat dzisiaj skończyłeś.
Ich bin heute sieben geworden und werde bald acht.
Dzisiaj skończyłem siedem, niedługo będę miał osiem.
Sieben.
Siedem. Więc jesteś już mężczyzną.
So, da bist du wohl der Herr im Haus. Und ich habe genau das richtige Geschenk.
A ja mam akurat odpowiedni prezent dla ciebie.
Für mich?
Dla mnie?
Vielen Dank, Mister Robin Hood.
Dziękuję, panie Robin Hood.
So, wie sehe ich aus?
Jak wyglądam?
Hä? Ganz bestimmt nicht so gut wie Robin Hood.
Chyba nie tak dobrze jak Robin Hood.
Sie hat recht, irgendwas fehlt da.
Słusznie, czegoś tu jeszcze brak.
Natürlich.
Oczywiście.
Jetzt bist du komplett.
Teraz będzie komplet.
Mann, oh Mann, wie sehe ich jetzt aus?
Ludzie, jak ja teraz wyglądam?
Der Hut ist
Kapelusz jest za duży.
Nicht immer Zank.
Cicho, nie kłóćcie się bez przerwy.
da nicht was.
Tak, nie kłóćcie się.
<laughs> Keine Angst, du wirst schon auf dich einwachsen.
Nie ma obawy, dorośniesz do kapelusza.
Ole Lely, ich muss das gleich mal aus.
Muszę to zaraz wypróbować.